W zeszłym miesiącu mieliśmy matury w Polsce. Nie wiem, ile jest maturzystów w kraju, no ale no nie wiem, pół miliona, milion maturzystów? Nie wiem.
No milion to na pewno nie, raczej trochę mniej.
To słuchaj, to ja zajawię temat, a ty ja bym cię prosił, wpisz w twój ulubiony asystent AI, ile maturzystów jest w Polsce.
Mhm. 275 tysięcy.
No to uważaj. W Chinach podobny egzamin jest organizowany, natomiast bierze w nim udział 13 milionów studentów. Wszystko się dzieje tego samego dnia, czyli de facto tak jak matura, bo polski jest tego samego dnia w całej Polsce, czyli ten egzamin w Chinach jest również tego samego dnia dla 13 milionów studentów. I wyobraź sobie, że operatorzy AI w Chinach w czasie trwania tego egzaminu wyłączyli dostęp do usług AI. <laughs> Żeby, nie wiem, no wiemy po co, prawda? Natomiast jakby też jakby operatorzy AI najwięksi oczywiście w Chinach dominują troszeczkę inni, bo tam będzie pewnie ByteDance, pewnie będzie, jak się nazywali? Ojeju. DeepSeek. Również w halach, bo to wiesz, 13 milionów studentów trzeba gdzieś ich umieścić, czyli to są hale gimnastyczne, podejrzewam, czy jakieś hale widowiskowo-sportowe, analizują ruch czy na tej hali znajduje się ruch do agentów AI, czy tak dalej i są w stanie wyszukiwać studentów, którzy potencjalnie chcą nadużywać ściągania.
Mhm.
I myślę, że to jest dosyć ciekawe.
Ale to jest trochę niepokojące.
Czy też trochę niepokojące, słuchajcie, szanowni państwo, tutaj jest aplikacja adwokacka, tutaj jakby proszę siadać, tutaj nie wiem, czy w Polsce jest możliwość jakby wyłączenia, pewnie jest, tylko to na poziomie krajowym, czyli to by się nie udało, no ale na przykład wyciszenia telefonii komórkowej w danej lokalizacji, wyciszenie zasięgu na czas trwania egzaminu. Myślę, że to jest wysoce realne i czegoś takiego możemy się spodziewać, że na salach maturalnych przyjdzie urządzenie takie jak to, które zagłusza LTE i Wi-Fi. Szanowni państwo, piszemy maturę. Nie? Myślę, że to się wydarzy również w Polsce, a kilka dni temu wydarzyło się w Chinach.